Witam wszystkich na moim kanale. Teraz sobie nagramy krótki filmik tutaj. Jutro po szkole dogram drugą część. No i wrzucę wam z tego filmik. Samica wiedeńska została przeniesiona już do klateczki. Wiadomo, paśnik, karmidło i poidło. Jest chyba zadowolona, bo nie wariuje. Przychodzi często do drzwiczek. O, jak widzicie. Dobra. Młodziaki powychodziły. Zaczęły już jeść same. O, tu macie. Tu jest do samicy owies i pasza królica z dodatkami. A tutaj jest dla młodziaków owies i trochę paszy juniora. Ta im trochę podżera, ale no może im pokazuję, jak to się w ogóle je. Ale powoli już jedzą. Wczoraj nic nie chciały ruszyć, tylko coś tam wąchały. A dzisiaj już kluski siedzą w kaflu. Bo dałem im kafel. Jest to dla takich młodych, małych królików najlepsze rozwiązanie. Takiego może pyzatego pokażemy. O, ty kluska odejdź. Przyszedł tak. Przychodzisz do mnie. Nie no, bardzo fajne. Spokojne takie. Słomy muszę im trochę dościelić, bo tutaj jest ładnie, czysto. Tylko że z przodu coś już tak narobiła, więc jej dościelimy. Kurde. O, zamknięte. Króliki mam już ogarnięte. Jedzenia dostały. Jedzą sobie. Tą samicę, jak widzieliście po filmie, zakacaliśmy. Na następny dzień po tym zakocie, bo w pierwszy dzień samiec no postarał się, wywalił się 6 razy. A na następny dzień chciałem powtórzyć, żeby to tak mieć jakąś pewność i wywalił się 3 razy. Więc tyle razy to jest naprawdę dużo. Brawo dla samca. No i będziemy czekać na młode. Ten w ogóle jak to świruje mi. Świrek. Ale świrek. Hej. O, kolejny świrek przyszedł.
Nie no, młode króliczki są bardzo fajne. Ja lubię takie widoczki w hodowli, jak pełne klatki są młodych królików i wszystko sobie tak biega. Bo tak samo było z baranami, jak jeszcze byłem na dworze i miałem pełne klatki, no to było coś. Ile było? 4 samice były z młodymi i tam młodych było 10, 3, 8 i 4. To wychodzi jakieś 11, 15, 25 młodych. Więc sporo tego było i mi się podobało, jak one sobie tak biegały. Zatem czekamy za wykotem. Wykot jest, z tego co pamiętam, na początku stycznia, więc mam nadzieję, że się uda i będą kolejne kluseczki w hodowli. Ta też ma w styczniu, którego teraz nie pamiętam, ale na pewno 2 dni przed kupnem jej, bo była zakacana 2 dni przed, gdy tam odbierałem ją i dodatkowo przy odbiorze jeszcze raz powtórzyliśmy. Miniaturka sobie chyca. Tutaj mówię, o, dobra. Tu jest taka. W ogóle pościągałem paśniki ze starej klatki. 3 sztuki mamy 15. Jedną 30, która wylądowała tutaj. Karmidło trochę brudne, ale jest, które ma, nie wiem, 15 cm? Czy 12, czy 17? Nie wiem właśnie, czekaj. Jeżeli to ma... Nie no, 15 chyba będzie. Tak mi się wydaje. Jeszcze mamy takie czerwone. Ile sztuk to za chwilę policzymy. Skoro tutaj są 3, to 3 jeszcze zostały. Mamy jeszcze paśnik. Nie paśnik. No paśnik. Paśnik taki 15 i chyba 25 jedną, jak się nie mylę. Takie 3 poidła, z czego jedno jest tam położone. I poidła kulkowe, których już chyba nie będę używał w hodowli, chociaż miniaturka ma założone cały czas to kulkowe, bo ona od małego ma takie i jest przyzwyczajona. No, więc no chyba ich nie będę używał, a mamy ich sztuk z 6 albo 8, z czego z 3 się już zepsuły. No to może z 5 zostało. Ale wątpię, że je tutaj będę przynosił, bo no nie będę chciał korzystać z takich.
Będę chciał, żeby wszystkie były takie. Jakby powstała ta nowa klatka, która, powtarzam może to co odcinek, ale no powtórzę, bo może ktoś jest nowy tutaj, która chciałbym, żeby stała od okna do okna, tak po długości i byłaby ona identyczna jak ta, tylko że bez klatki na samce już. Bo 3 samce na całą hodowlę to myślę, że mi starczą, bo ile by było? No, myślę, że starczą, bo więcej chyba ich nie kupię. Jedynie, że z wiedeńskich jakiegoś drugiego. Nie no, na razie niech ten jeden będzie, którego muszę kupić. Dostałem kilka propozycji, ale albo jest za daleko, albo jeszcze to nie jest to, co chciałbym mieć w hodowli, bo ja naprawdę chcę mieć takiego byka jakiegoś dużego. Najlepiej po ocenie, żeby to już się ładnie prezentowało. Nie no, jak będzie jakaś fajna okazja, to po prostu go przywiozę. Czas, żeby go przywieźć, to mam do końca roku praktycznie. Znaczy mogę przywieźć go jeszcze w styczniu nawet, bo teraz nie jest potrzebny, bo samica jest zakocona. Jedynie, że natrafi się jakaś fajna, ładna parka z wiedeńskich, to wtedy tu i tu lądują. Lecę od razu, przywożę i oczywiście króliczki się przydadzą. Co on tak siedzi na nich? Kurde. Tu. <laughs> On skaka po nich. Wariacik taki mały. Dobra. Ja lecę do domu, gaszę tutaj światła. Nie wiem właśnie, czy wam dawać to w podwójnym filmiku, w sensie złączone dwa, czy ten wrzucić osobno. Pomyślę jeszcze i zobaczycie go na kanale już niedługo. Ja się z wami żegnam, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie ominąć żadnego filmu. Subskrypcji jest już ponad 760, za co bardzo każdemu dziękuję.